Dzisiaj odwiedzimy restaurację Forno Nero. Właściciel zarzeka się, że będziemy w prawdziwej włoskiej trattorii. Czeka już na nas piec rozgrzany do 500 stopni. Wchodzimy.
W karcie mamy jakieś filety z kaczki, wątróbka, cielęcina, filet z kurczaka. Owoce morza też tutaj znajdziecie. Makarony oczywiście, no i pizza. Jak przetestować tą restaurację, nie zamawiając pizzy?
Przystawek jest 6, zup 3, sałatki 4. Wybór jest ograniczony, ale to też jest dobre, ponieważ kuchnia skupia się na paru produktach, które robi dobrze.
Ja zamówię jednak risotto con funghi.
Mamy tutaj do wyboru oprócz standardowej pizzy jest też pizza bianche, czyli nie jest posmarowana sosem pomidorowym, tylko sosem na bazie mleka krowiego. Ja sobie wezmę cielęcinę z szynką, z szałwią, białym winem, pire ziemniaczanym, z truflą i cukinią, czyli saltimbocca alla romana. Po 5 minutach już dostaliśmy taką przystaweczkę i takie pieczywko. I risotto, tak?
Z leśnymi grzybami.
Dostaliśmy w przeciągu 30 minut 3 potrawy. To jest ta, widzicie, pizza bianco.
Gorąco.
A ja dostałem co? Cielęcinę. Nie jestem naprawdę fanem risotto, ale jest naprawdę smaczne. Jakbym nie miał innego wyboru, to naprawdę bym się tym najadł. A ja mam właśnie tutaj cielęcinkę, pire, cukinię. Jestem bardzo głodny, więc szybko muszę sprawdzić smak cielęcinki. Powiem wam, bardzo fajna potrawa. Smaczna, rewelacja. Wszystko jest mega fajnie dobrane. Te smaki są tak stonowane i tak pasują do siebie, że naprawdę mega mogę polecić to miejsce i szczególnie tą potrawę. Teraz sprawdzimy pizzę bianco. Też nie lubię tego krążka tutaj do krojenia.
To wiesz, to jest ten szpinak i sery. Ale jest to coś innego ta biała pizza, bo nie ma tych pomidorów.
Dobra pizza, no na pewno jest jakaś alternatywa dla pizzy z sosem. Nie wiem, ja bym na przykład dodał to na mnie w pizzy ten sos, ale oczywiście ta nie jest zła.
Nie ma tłuszczu.
Warto na pewno spróbować. Ciasto naprawdę fajne, mało się ugina.
Dużo czosnku, dużo szpinaku. Naprawdę, 10 na 10.
No to jak Iska daje 10, to jest po prostu niesamowicie.
Pysznie, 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 a w środku tak pachnąco, takimi włoskimi przysmakami, potrawami, takimi zapachami, bazylia, oregano, czosneczek.
Tak.
Naprawdę jest super.
Do tego wystrój, stojąca w środku Vespa. No i słuchajcie, są restauracje złe, przeciętne, dobre i wykwintne. I my akurat kwalifikujemy tą jako restaurację naprawdę bardzo, bardzo dobrą, czyli wykwintną. Forno Nero. Przyjdźcie, sprawdźcie, zobaczcie, czy gadamy głupoty, czy nie. I dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej restauracji.